Siemaneczko, z tej strony Krystian z Badyśtaka dla najlepszej polskiej dziennikarki, ze mną Lady Oliwia Sadkowska. Powiedz mi, co się stało z tymi dymami? Jakby skąd tyle agresji w was?
Wiesz co, to ona pierwsza na mnie filmik nagrała i tak naprawdę już wtedy byłam no wiedziałam, że dzisiaj dojdzie do czegoś, chociaż spodziewałam się, że bardziej albo ona mnie p***li, albo ja jej. Ale też nie chciałam tego przed 25, bo ona 25 coś szykuje i też szykuję coś wspólnie z moim kolegą, z Denisem, więc będzie grubo na pewno w ciągu kilku dni.
A chcesz jakiś sekret, co to będzie zdradzić?
Nie, nie zdradzam jeszcze, ale będzie się działo.
No to czekamy na dymy, w końcu to jest MMAVIP.
No właśnie, nie?
Powiedz mi, ty już trenowałeś kiedyś jakieś sporty walki, coś takiego, co związanego z tym?
Chyba. A czy ja wyglądam, jakbym trenowała? No nie, nie.
No, ja bym się kłócił, wiesz?
Nie trenowałam.
Ale coś ogólnie związanego z sportem miałaś kiedyś?
Nie.
Okej.
Nawet jakbym miała, to bym nie powiedziała teraz aktualnie.
No trzeba. Kursy muszą się zgadzać.
Wszystko musi się zgadzać, hajs trzeba robić i nie powiem, żeby k***a, tamte lampucera nie wiedziała, o co chodzi w tym wszystkim, więc nie, nie zdradzam szczegółów. Opowiem k***a, 25.
Tylko tego. To w takim razie powiedz mi teraz, jakby skąd jakby pomysł, żeby Lady biła się w oktagonie?
Wiesz co, dama ze mnie nigdy nie będzie i nie była. Poszłam tam w sumie jedynie po show. Wiadomo, kilka lekcji fajnych były, które mi się przydadzą w życiu, ale no... A czy damą jest pani Rozenek? Wyzywam, tak. Czy damą jest pani Rozenek? Moim zdaniem ona przykładu nie daje w projekcie Lady, to dlatego tego przykładu też nie wzięłam.
Rozumiem? A ogólnie jakby jeśli chodzi o ten projekt, w którym tam byłaś, jesteś jakby zadowolona z całego tego występu, z tego coś, jakby to wyglądało wszystko?
Jeśli chodzi o projekt Lady, na początku było zajebiście, potem okazało się fałszywe wszyscy dwulicowi. Oczywiście nie mówię, tu są wyjątki, z panią Irenką mam kontakt do dziś jest zajebiście, ale no produkcja też trochę zagrała w kulki, moim zdaniem potraktowali też mnie przed finałem okropnie, tak samo jak moja mama dostała SMS-a, że proszę się szykować na finał, że będę w finale, a nagle bum, zmiana scenariusza, czy jaki, że mnie przed finałem?
Czyli tutaj jednak telewizja nie pokazuje prawdy, jak to powinno wyglądać w reality show.
No błagam, telewizja wiadomo, że to kłamie, ale powiem wam, że cieszę się, kurwa, że wyrzucili mnie w półfinale, bo miałam umowę na rok, a nie na 2 lata, dlatego mogę teraz pierdolić, tak? Bo nie będę płaciła kary 100 tysięcy. Lub 50.
Essa! <laughs>
Jo.
Lecimy dalej. Powiedz mi, jakie masz w ogóle plany na cały ten nadchodzący sezon? Poza walką, jak planujesz rozwijać swoją karierę?
Sorry, jeszcze nie zdradzam, ale w kwietniu zobaczycie mnie jeszcze w jednej federacji nowej. Jeszcze w jednym programie, więc na pewno
Federacja była już, federacja ta istniała w mediach, czy dopiero to będzie całkowicie nowa federacja?
w Polsce tego jeszcze nie było.
Ale za granicą już tak.
Za granicą już by było, między innymi w Rosji. Można się domyślać.
Tego jeszcze nie było w Polsce.
Nie było, będzie się działo i to w kwietniu, więc mam czas.
Super. I dalej co tam jeszcze mówiłaś?
Jeszcze będzie jeden program, do którego się dostałam. Na razie jeszcze nie zdradzam szczegółów, ale będzie show telewizyjny.
Telewizyjny? Ua.
Idę do przodu.
No to czekamy, będzie się działo na pewno. Po tej konferencji wiemy, że tutaj nie będzie lipy. <laughs>
Nie ma lipy! Nie ma tak jak ja nie przyszłam tu książki czytać, ani telewizję oglądać.
Tak jest. No to co, w takim razie dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Powodzenia w karierze. Au.